<clears throat> Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś dla odmiany nie używam lustrzanki, tylko normalnej kamery internetowej, żeby to wszystko możliwe było do zrealizowania troszeczkę szybciej. Dzisiejszy odcinek, moje pierwsze wrażenia po około 9-10 godzinach korzystania z PlayStation VR. Więc tak, na początek pierwsze 2 godziny były naprawdę, naprawdę trudne. I mówię tu o tym głównie dlatego, że zrobiło mi się niedobrze. Jak się później okazało, durne kable, jak się później okazało, byłem sobie sam winien, ponieważ demodisk amerykański, który ściągnąłem z amerykańskiego PlayStation Store, okazał się zawierać ileś tam gier więcej niż polski demodisk. Jeżeli chcecie, to mówiłem o tym w poprzednim odcinku, w poprzednim materiale. I zbyt często przeskakiwałem z gry na grę. Chciałem jak najszybciej sprawdzić wszystkie tytuły, co doprowadziło do bardzo prostej rzeczy. Po prostu każda gra oferuje troszeczkę inne doznania, troszeczkę inaczej współpracuje z headsetem, troszeczkę ma inną grafikę i przez to najzwyczajniej w świecie zrobiło mi się niedobrze. Więc zrobiłem sobie pół godziny przerwy, zjadłem obiad. W tym momencie wgrałem też mój unboxing, który w tle się renderował i wróciłem do gry. I okazało się, że w momencie, kiedy gram w jedną grę troszeczkę dłużej, nie mam żadnych problemów z mdłościami. Jednak musicie wziąć pod uwagę, że każdy ma inną odporność na mdłości, każdy inaczej będzie reagował na różnego rodzaju gry. Najlepszym przykładem tego typu różnorodności są recenzje, które możecie znaleźć teraz w internecie. Jedni twierdzą, że Drive Club sprawia, że wymiotują, inni, że nie mają z tym żadnych problemów. Jednym robi się niedobrze grając w Rigs, innym grając na przykład, nie wiem co tam jeszcze jest, w Battlezone. Więc wszystko jest naprawdę uzależnione od osoby i od tego, że na początku mózg się przyzwyczaja do tego, jak ma reagować na to, co widzi. Więc na początku nie było łatwo, ale tak jak mówię, wczoraj grałem 9 godzin, pod koniec dnia bardziej niż cokolwiek innego przeszkadzało mi zmęczenie, ale takie typowo, nie wiem jak to powiedzieć, umysłowe, zmęczenie umysłowe, z tego prostego powodu, że mózg również troszeczkę się męczy, analizując to, co widzi w tym headsecie. Nie bolały mnie tak oczy, jak sądziłem. W ogóle oczy mnie nie bolały. Były troszeczkę zmęczone, ale biorąc pod uwagę, że zaledwie kilka centymetrów od oczu miałem ekran i patrzyłem ciągle przez soczewki, to nie było aż tak źle. Jeśli chodzi o wygodę tego urządzenia, niesamowicie wygodne. Po pierwszych 20 minutach, po tej przerwie, którą miałem ze względu na mdłości, Przestałem w ogóle czuć, że mam je na głowie. Cały ciężar tak naprawdę nie wisi z przodu tego urządzenia, jak w większości headsetów, jak w Vive czy jak w Oculusie. Mamy tutaj w Oculusie mamy paski gumowe czy tam elastyczne, którymi przypinamy to do głowy, ale całość urządzenia nadal ciężar opiera nam tutaj z przodu. W tym wypadku cały ciężar jest równo rozłożony dookoła tutaj, na tym pierścieniu, na tych gąbkach i większą część pracy wykonuje ten pasek tutaj, który jest zamocowany, o nie słychać, który jest zamocowany tutaj z tyłu. Więc jest niesamowicie wygodne, można w tym grać naprawdę godzinami, zakładając, że ma się gry. Tu też powstaje jeden problem. Kupując to urządzenie, zakupiłem tylko jedną grę, był to Drive Club VR, który miałem w promocji ze względu na to, że miałem wcześniej wersję cyfrową za 80 zł. Na chwilę obecną nie kupowałem żadnych innych gier do tego. Po prostu nie wiem, które mi się spodobają. Nie wiedziałem też, jak dużo gier wywoła u mnie mdłości, dlatego postanowiłem skorzystać z demo disku. Więc moje pierwsze wrażenia, jeżeli zastanawiacie się nad zakupem, musicie przede wszystkim realnie spojrzeć na to, co na chwilę obecną oferuje PlayStation VR. Musicie wziąć pod uwagę, że wszystkie materiały, które widzicie w internecie, które możecie zobaczyć w trailerach czy na stronach, print screeny, nawet na live streamy, nie odpowiadają temu, co widzicie w headsecie. Nie jest tu o tyle problemem jakość grafiki, co rozdzielczość ekranu, który znajduje się w środku. W środku mamy rozdzielczość 1980 na 1080, czyli Full HD, ekran Full HD, który jednak musi być podzielony na dwa ekrany, gdzie mamy wtedy chyba 980 albo 920 na 1080 na jedno oko. I niestety tą rozdzielczość widać. Widać niską rozdzielczość ekranu, ale przede wszystkim w grach, które próbują nam wepchnąć w twarz dużą ilość detali, które znajdują się w większych odległościach. Dobrym przykładem jest właśnie Drive Club, który w momencie, kiedy siedzimy w kokpicie samochodu, wszystko wygląda fantastycznie, ale kiedy zaczynamy się ścigać, kiedy samochody, które znajdują się przed nami lub elementy otoczenia, które znajdują się dalej przed nami, zaczynają się robić po prostu <laughs> pikselowate, nie ze względu na to, że mamy niską rozdzielczość grafiki czy małą ilość detali, bo oczywiście gra ma obniżoną jakość grafiki względem oryginalnego Drive Club, ale mamy tutaj do czynienia bardziej z problemem rozdzielczości ekranu. Tak naprawdę przeszkadza to w niektórych grach. W niektórych grach, nie wiem jak, twórcy po prostu tak rozwiązali, znowu kable, tak rozwiązali ten problem, że to nie przeszkadza. Oczywiście najłatwiej radzą sobie z tym gry, które mają <laughs> małą ilość detali na ekranie. Mówię oczywiście o Battlezone, mówię o Job Simulator czy symulatorze pracy. Mój angielski jest świetny. <laughs> Więc tego typu gry bardzo dobrze sobie radzą w niskich rozdzielczościach, w niższych rozdzielczościach. Ale jest jedna rzecz, na którą muszę Wam zwrócić uwagę. To jest ten słynny screen door effect. Mówię o tym efekcie patrzenia przez siatkę na ekran.
Jest on tutaj obecny, aczkolwiek to, jak bardzo jest widoczny, zależy również od tytułu. Jeżeli teraz podejdziecie nawet do telewizora, który macie, czy do ekranu, na którym oglądacie, będziecie mogli z bliskiej odległości zobaczyć pojedyncze piksele. Jeżeli przyjrzycie się naprawdę dobrze, zauważycie, że każdy piksel, każdy kwadracik, który macie na ekranie, składa się z dwóch subpikseli. Poczekajcie, zaraz sprawdzę sobie na moim TV. Wygląda na to, że jest to czerwony i zielony i one odpowiednio sobie zmieniając kolor dają odpowiednią barwę. W przypadku PlayStation VR mamy 3 subpiksele na każdy piksel, więc jakby ta przestrzeń między pojedynczymi pikselami jest jeszcze mniejsza i efekt ten jest praktycznie niewidoczny w większości gier. Widać go na bardzo jasnych powierzchniach w momencie, kiedy mamy widoczną niską rozdzielczość, ale w grach takich jak EVE Valkyrie, która ma naprawdę bardzo wysoką ilość szczegółów w kokpicie, w otoczeniu, w ogóle w grafice, która znajduje się na ekranie zarówno headsetu, jak i telewizora, efekt screen door, czyli tej siatki, jest praktycznie niewidoczny. Podobnie Job Simulator, więc jest tutaj naprawdę bardzo wiele tytułów, które radzą sobie z tym bardzo dobrze. Myślę, że twórcy gier, w zależności od tego, jak bardzo będą się starali stworzyć tytuł, który ma być faktyczną grą, a nie jakimś durnym techdemem, będą starali się w różny sposób poradzić sobie z tym efektem tej siateczki, tworząc po prostu w specjalny sposób grafikę lub wykorzystując różnego rodzaju sztuczki. Znane to jest w różnego rodzaju tytułach, zwłaszcza w tytułach z PlayStation 3, które pod koniec wyglądały po prostu niesamowicie. Jeśli chodzi o grafikę, <laughs> skoro już mówię o PlayStation 3, jeśli chodzi o grafikę, którą możecie zobaczyć w tym headsecie, to porównywanie jej do PlayStation 2 czy PlayStation 3 nie jest stuprocentowo, jakbym to powiedział, sprawiedliwe. Z tego względu, że nie ma tam grafiki, która dorównuje najlepszym grom na PlayStation 4, ale porównywanie tego z PlayStation 3 czy PlayStation 2 nie oddaje tego, co widzimy w headsecie, ponieważ grafika jest lepsza niż z PlayStation 3, głównie jeśli chodzi o efekty świetlne, fizykę, ilość, powiedziałbym, detali, które mogą się znaleźć w naszym otoczeniu, ale mamy tutaj pewnego rodzaju krok wstecz. Więc są takie dema jak Kitchen, które w niektórych momentach po prostu się zastanawiam, jakim cudem im udało się wepchnąć w to demo taką jakość grafiki. Mówię o ostrzu, które dosłownie wydaje się, że mamy je tuż przy twarzy. To jest coś, do czego musicie realnie spojrzeć na to, co zaoferują wam gry na PlayStation VR. Przede wszystkim musicie zaakceptować niższą rozdzielczość, która jest widoczna w każdej grze. Mniej lub bardziej, ale zawsze jest widoczna. Więc gry takie jak Drive Club, gry takie jak nawet Gran Turismo Sports będą musiały sobie z tym poradzić.
Bardzo dużym problemem dla niektórych gier, które będziecie grali, jest czytelność tekstu, który znajduje się w grze. W momencie, kiedy on jest blisko, jest czytelny, ale w momencie, kiedy oddalimy go troszeczkę od siebie, mała rozdzielczość ekranu znowu daje o sobie znać i musimy sobie jakoś z tym poradzić. Zazwyczaj jest to robione w taki sposób, że tekst jest troszeczkę większy. Jeśli chodzi o doznania rozgrywki, to jest zdecydowanie efekt wow. Jest ten pierwszy moment, kiedy siedzimy w tym czołgu w Battlezone, rozglądamy się i to wygląda po prostu niesamowicie, jakbyśmy siedzieli w wirtualnym czołgu. I nie chodzi tutaj o uczucie samej obecności w danym miejscu, które jest również bardzo ważne w wirtualnej rzeczywistości, ale o poczucie skali. Rzeczy, które normalnie na ekranie wyglądają nieznacząco, wyglądają jak jakiś detal, jakaś postać. W momencie, kiedy oglądacie je w tym headsecie, one nabierają zupełnie innej skali. Robocik, który w Wayward Sky porywa jedną z postaci w demie Wayward Sky, jest po prostu gigantyczny w tym headsecie. Jego głowa jest wielkości jednej postaci, podczas gdy na ekranie, kiedy patrzymy na tego typu rzeczy, nie robi to w ogóle wrażenia. Jeśli chodzi o tytuły, które spodobały mi się najbardziej, to są to gry, których się po prostu nie spodziewałem. No jasne, spodobał mi się Battlezone, spodobał mi się EVE Valkyrie, ale gierka taka jak Wayward Sky, która jest takim platformowym point and clickiem z rozwiązywaniem prostych zagadek. Thumper, gdzie po prostu stalowym żuczkiem zasuwamy po prostej w zasadzie szynie, gdzie w rytm muzyki wykonujemy różnego rodzaju akrobacje, to po prostu w tym headsecie wygląda fenomenalnie. Ta organiczność levelu, przez który się poruszamy, te wszystkie kształty, które pojawiają się na ekranie, wyglądają naprawdę jak niesamowity acid trip i jest to gra, która zrobiła na mnie piorunujące wrażenie, jak na gierkę, która jest muzyczna. Są też tytuły, które po prostu mi się nie za bardzo spodobały. Jednym z takich tytułów będzie na pewno Bound. Nie rozumiem, dlaczego miałbym grać w tą grę w wirtualnym headsecie. Ona wygląda równie ładnie, powiem nawet ładniej na normalnym ekranie niż na ekranie niskiej rozdzielczości. No i w zasadzie to tyle. Jeśli chodzi o jakość mikrofonu, którą testowałem razem z Alu, wysyłając mu wiadomości tekstowe, które sobie tam jakoś przygotowywaliśmy. Powiedział, że brzmię troszeczkę, jakbym rozmawiał z kimś przez telefon, dźwięk jest troszeczkę stłumiony, ale można się tego spodziewać. To nie jest headset taki z mikrofonem wysokiej jakości, czy mikrofon dedykowany do nagrywania dźwięku, głosu zwłaszcza, ale spełnia swoją funkcję. Dźwięk jest czysty, czytelny, bez problemu można się porozumiewać i nie trzeba korzystać z żadnych dodatkowych urządzeń, żeby móc się porozumiewać w grze. Jedną z rzeczy, która była dla mnie problematyczna, której nadal nie rozwiązałem do końca, jest nadawanie na żywo za pomocą tego headsetu. Demo disk, który oferuje Sony, niestety blokuje nadawanie w menu i w kilku innych miejscach, więc nadawanie demo disku wymaga podłączenia zewnętrznego urządzenia. Niestety nie mam wystarczająco silnego komputera. I drugim problemem jest to, że nie widać czatu.
Jeżeli oglądacie moje live streamy, to doskonale wiecie, że lubię wchodzić z wami w interakcję i niestety nadając wirtualną rzeczywistość na żywo nie będę mógł tego robić. Chyba że będę co pewien czas ściągał headset i czytał czat. To jest jedyny sposób. Kolejnym sposobem jest po prostu zatrudnienie czy poproszenie kogoś, żeby czytał mi czat, co jest niewykonalne. Więc to jest jedna z rzeczy, których jeszcze stwarza mi pewne problemy, jeśli chodzi o przygotowanie live streamów z tym urządzeniem. Kolejnym elementem, na który musicie zwrócić uwagę, jeżeli będziecie oglądali moje czy inne live streamy z PlayStation VR, jest fakt, że oprócz tego, że nie ma dostępu do czatu, nie możemy ze sobą rozmawiać, bo nie mogę nic przeczytać, co napiszecie, nie będę mógł włączyć kamerki w taki sposób, abym był widoczny. Kamerka jest zajęta wtedy śledzeniem diod, więc nie może nadawać obrazu do internetu czy przetwarzać go i wysyłać do sieci. Więc jeżeli oglądacie live streamy z headsetem, to weźcie pod uwagę, że albo ktoś ma podłączoną konsolę do urządzenia przechwytującego i w OBS-ie wstawia kamerkę dodatkowo, na której widać jego samego, albo musicie się pogodzić z tym, że będziecie oglądali samą grę i słuchali komentarza i wrażeń samej osoby, która to wszystko w pojedynkę nadaje. No i cóż, czy na chwilę obecną jestem zadowolony z zakupu? Powiem tak, na chwilę obecną nie mam jeszcze gry, która sprawiłaby, że zakup w tej cenie w tym momencie byłby usprawiedliwiony. Ja kupiłem to dlatego, że uwielbiam nową technologię, uwielbiam bawić się takimi rzeczami. Musicie sami ocenić, czy gry, które są przedstawione, które na chwilę obecną są dostępne i tych gier jest naprawdę niewiele. Większość to gloryfikowane tech demo, o czym mówiłem w jednym z moich materiałów. Więc musicie sami ocenić. Druga sprawa, każdy ma inną tolerancję na mdłości. Każdy ma inną tolerancję na tą chorobę lokomocyjną, którą może wywołać to urządzenie. Więc weźcie pod uwagę, że jeżeli tylko możecie, w różnych większych miastach są takie, nie wiem jak to nazwać, miejsca, gdzie można przetestować sobie wirtualną rzeczywistość. Idźcie tam, zobaczcie, zapłaćcie te 10, 20 czy 30 zł, pograjcie w różne gry, bo o wiele lepiej jest wydać 30, 50 czy 100 zł na testowanie czegoś, niż 1700 zł i później się okaże, że absolutnie każda gra będzie wywoływała u was mdłości. Z tego właśnie powodu Sony w momencie, kiedy organizuje różnego rodzaju dema, są to dema dosyć krótkie, kilkuminutowe. Nawet gry, które są dostępne na demo disku, który możecie ściągnąć z polskiego PlayStation Store, dostać na płytce lub z amerykańskiego PS Store, są dosłownie kilkuminutowe. Demo EVE Valkyrie czy Battlezona to jest mniej niż 10 minut. Więc to są moje pierwsze wrażenia po pierwszym dniu użytkowania tego urządzenia. Jestem bardzo zadowolony z ergonomii, z wygody, z tego, jak fajnie te gumowe elementy blokują światło. Ta nasadka na nos tutaj działa również bardzo fajnie. Nos po prostu wchodzi między te płytki, te gumowe płatki i nie mamy żadnych problemów. W większości przypadków, jeżeli nie siedzimy przy ostrym świetle, które świeci nam zza głowy, Światło praktycznie nie dostaje się do środka. Nie doświadczyłem też żadnych problemów z parowaniem soczewek, o którym czytałem gdzieś w internecie, że ludziom bardzo parują te soczewki. Grałem przez dosłownie 5 czy 6 godzin bez przerwy i po pierwsze nic mi nie zaparowało, po drugie nie czułem ciężaru na głowie, kark mnie nie bolał, oczy mnie nie bolały. Nie było mi niedobrze, bo grałem w jedną grę, czy tam w 3 czy 4 gry, więc jestem bardzo zadowolony, jeśli chodzi o konstrukcję. Jest to zdecydowanie najwygodniejszy headset z wszystkich, które są dostępne na rynku i mogę to spokojnie powiedzieć, nawet jeżeli nie miałem na głowie ani Oculusa, ani Vive'a, bo każdy potrafi sobie założyć gogle do nurkowania. Jeżeli sobie założycie, to po pewnym czasie będziecie mieli bardzo fajnie odciśniętą tutaj gumę i tak właśnie działają tamte headsety. Musicie się do tego przyzwyczaić. Zresztą, jeżeli ktoś z pecetowców ogląda to i ma ten headset, to doskonale wie, jak długo można grać w headsecie Vive czy Oculusa i jakie fajne odciski po masce zostawia ten headset. Więc z mojej strony to już wszystko. Na pewno postaram się przygotować jakiegoś live streama, jak tylko obejdę te wszystkie technologiczne problemy, bo mimo wszystko chciałbym w jakiś sposób się z wami komunikować. No i cóż, czekam na wasze komentarze, opinie i pytania oczywiście pod filmikiem. Mam nadzieję, że jakoś to wszystko wyszło. I cóż, czekam na wasze opinie, komentarze, lajki, subskrypcje i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, do zobaczenia w wirtualnej rzeczywistości. Hej!
Ivaudio.com.